Tej strony Kapi. Dzisiaj w kolejnym odcinku na moim kanale. Przed chwilą nagrałem, wrzuciłem Brawl Stars. Powiedziałem, że może wpadnie filmik, no to wpadł. To jest moja hulajnoga. E, cała wykolorowana. Bo mi się tak podoba w różnych kolorach. No i będziemy grali, mamy tutaj trzy tysiące, zbieram teraz. No to, a potem zostało to i tyle. I tyle. Mam takie trzy. Jest jak podstawowa za dwa tysiące, za pięć tysięcy i na pewno będzie za dziesięć. Dobra. Nie wiem, czy włączać, czy wszystko. A nie. I, i jeżeli chcecie kolejny filmik z Scooter F E trzy D dwa albo jeden, to zrobicie dziesięć łapek w górę. Wbija następny filmik. Tak. Dobra. Ułożyłem się wygodnie. Oła.
Wow,
I będziemy włączali. Zobaczę, ja mogę się założyć. O. Tak będzie dobrze. Dobra. Zaczynamy. No to od razu lepsze. I bri. Ku... Nie, no jak? Uważaj, dobra. Buttercup. Siedzi, dobra. Przeskakuję tamtą wyrwę z jakimś fajnym triczkiem. Tam pomiędzy ten bowlem. No nie. Nie czemu, ale nawet przeskakuję tamtą wyrwę. Tam co widzicie, tam, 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 no tą. No nie, jak? Jak? No dobra, raz tylko przeskoczyłem, ale git było. To i... Zresztą ja mam wibra ten, ja mam gyroskop. I nie wiecie, co to jest, to jest takie coś, że sterujecie, że kierujecie telefonem, bo mi jest tak najwygodniej, więc telefon tak właśnie dlatego tak się zmienia. A nie szło w ogóle. Nawracaj się tutaj. Jedziemy, przeskakujemy wyrwę. Dla widzów! Dla widzów zrobię to drugi raz! Aj. Za wolno, nie wolno. Dobra. Lecimy. Git. Git, to było ładne, to było ładne. To było ładne, ładne. Dobrze mi to wyszło. Teraz board, backboard pięćdziesiąt pięćdziesiąt. To finger whipa jeden osiem. Git, ładnie. Dobrze jest, dobrze jest. Tylko że mi pewna rzecz nie wyszła. To oczywiście mój brat był.
Chwila. Idź stąd. Dobra.
Boże. I
Nie wnikajcie.
dobra. Idę
To zawsze tak robi. Ten jest czasem taki... Co on tam robi?
Ja
Kacper, tutaj proszę twoje.
Mamo,
Oj, nie wyszło.
zobaczyłem, zobaczyłem łodzi.
Klop. Inward, dobra. I na koniec dla widzów
Mamo, idę
Zaraz.
flip finger whip i zatrzymujemy się w powietrzu. Tak, wyszło nam. Coin reward sto dwanaście, no to ładnie, no to jest git. W ogóle teraz będę, ja to, ja to kolację i ona jest w ogóle, jeszcze, jeszcze nie.
I tam dajesz łody.
No i dobra. Chodzimy.
Cicho, bo Alicja śpi, chodź jeść kolację.
No nie. Dobra.
Ale przestań.
Udało się. Tutaj jest takie do z aplikacji, z której właśnie tak nagrywam to na wam. Dla was, dla was oczywiście.
Chodź tu.
I
Przesuń się, Kacper.
nagrywam film, przestań.
Co?
Nagrywam film. Mm.
Chodź tu.
I teraz zagramy. I teraz dla was właśnie będę przeskakiwał tą wyrwę. Uda się, uda. Przeskoczę ją. Przeskoczę. A nie, nie wybiło mnie w ogóle. Dziwne. Pytam to flip.
Podaj mi pilota, bo jest niewyłączony dekoder.
A mama, a mama mówi,
Git.
Daj mi, daj mi dekoder.
Baczka chciałem zrobić. I teraz szybko.
Mam.
Teraz na pięćdziesiąt pięćdziesiąt. Będę... Dobra.
Muszę
Dobrze wyszło, chwila.
Muszę do mnie.
No.
Przepraszam za tą muzykę, ale mój brat ogląda. A... O matko.
Nie bolała różdżka dzisiaj? Co?
Ja nagrywam gry, bo nie mam jak nagrywać hulajnogi.
Sala Losa.
Bo jak wiecie, mam skręconego i naderwanego palca, więc no lipa. Po prostu lipa. Po prostu lipa. Nothing. Flip, nothing front flip, co? Rzecz jest w przypadku, co najlepsze.
Dobra. Chwila. Mm. Jo. Dwa siedem bri. Trzeba to trzy siedem. Dobra, olać to. No jest taki gdzie będzie. Flip Superman. Do. Góry. Do. Trzy sześć boarda. Chciałem zrobić do backboarda, ale dobra.
Tak,
Dobra. Dziękuję, że oglądaliście ten filmik do końca. Yy, tak jak mówiłem, jeżeli jest ktoś nowy, to niech zasubskrybuje kanał, ponieważ codziennie coś wrzucamy. A teraz nie wiem, czy to wyjdzie, bo, bo Jezu, no, zobaczymy. I do zobaczenia po prostu w następnym filmiku. Cześć. Pa, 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 pa. Tak, do zobaczenia.